Żeby w środku placu to spotkać. Ostrożnie, spokojnie, nie szalejemy. Bardzo proszę teraz wtyczkę tak trochę w państw, znaczy trochę w moje lewo. Uwaga, idziemy na spotkanie. Spoty... Zmierzamy teraz, niech wtyczka zmierza ku gniazdku, bo na razie idą równolegle. W tym momencie zetknięcie nie może nastąpić. Uwaga, i dokonujemy tam teraz wrażenia. Musimy zgrać dziurki z bolczykami. Uwaga, uwaga, i już. I tam dociskamy, dopychamy. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Proszę Państwa, chciałbym teraz poprosić Panią Prezydent, żebyśmy razem odliczyli od dziesięciu do zera. Zobaczcie, zobaczcie, obejrzyjcie się, za, za, zobaczcie, co się stało za waszymi plecami. Oto już płonie iluminacja na Krakowskim Przedmieściu. Zapaliło się już też na Podwalu. W tym samym czasie rozpalił się Nowy Świat na Aleji Ujazdowskiej, Belwederska aż do Gagarina. Plac Grzybowski, Emilii Plater, Stare Miasto, Piwna, Świętojańska. Brakuje nam jeszcze choinki. Uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz!
Wielka Iluminacja dwa tysiące dziesięć.
Ponad sto tysięcy świetlnych punktów, tysiąc pięćset błyskowych lamp, które na razie widzimy. Zaraz to wszystko będzie coraz bardziej się rozpalało i rozpalało, rozpalało. dwadzieścia siedem metrów wysokości, dziewięć metrów u podstawy średnicy. Miła choinka do jednorodzinnego domu.